Cześć, nazywam się Kajo Rudziński, prowadzę KajoData i zajmuję się analizą danych. Dzisiaj wejdziemy sobie do podstaw Pythona, a konkretnie podstaw Pandas, czyli takiej biblioteki, która jest najbardziej powszechną biblioteką w Pythonie, jeśli chodzi o ogarnianie danych, i zajmiemy się chyba podstawowym obiektem w Pandas, czyli zajmiemy się DataFrame. DataFrame to tak upraszczając bardzo, to jest po prostu tabelka. To jest tabelka, która jest odpowiednikiem tabelki w Excelu albo tabeli w bazie danych i pozwoli nam przechowywać dane, pozwoli nam zmieniać kolumny, dodawać kolumny, update'ować wartości w tych kolumnach, robić przeróżne rzeczy, obliczenia i tak dalej. Natomiast zanim w ogóle będziemy robić te kosmiczne rzeczy, no to trzeba nauczyć się podstaw i to sobie w tym filmiku ogarniemy. Pythona mam już włączonego i obsługuję PyCharm. Jeżeli nie wiesz, jak sobie ogarnąć ten setup, to odsyłam do filmiku, masz podpowiedź teraz w rogu, gdzie pokazuję, jak sobie tego Pythona zainstalować i jak ten cały setup skonstruować. A teraz przejdźmy od razu do rzeczy. Zwyczajowo importujemy pandas i ustawiamy alias jako P D. Tak się zazwyczaj robi, zresztą jak przejrzysz sobie jakieś dowolne tutoriale w necie, to pandas będzie oznaczony jako P D. I teraz tak, jeżeli chodzi o DataFrame, to można go stworzyć, bo musimy go stworzyć, na wiele różnych sposobów. Można wczytać C S V-kę, można odczytać kwerendę w S Q L-u, znaczy puścić kwerendę w S Q L-u i jej rezultaty stworzą DataFrame. Można DataFrame stworzyć ze słownika w Pythonie, a można też, i ten przykład Ci pokażę i wydaje mi się on najprostszy albo po prostu najbardziej zrozumiały, można stworzyć DataFrame z listy list, czyli będziemy mieli jedną główną listę i w tej liście będziemy mieli zagnieżdżone inne listy. Czyli stwórzmy sobie taką listę, która będzie miała informacje o ludziach. Nazwijmy sobie ją people data. Tu będzie nasza lista, ta główna. No i teraz będziemy dodawać kolejne mniejsze listy. Dlaczego? Elementy tych, te listy to będą tak naprawdę rzędy, czyli każda ta wewnętrzna lista to jest kolejny rząd, kolejny rekord danych w naszym data frame'ie. Ja sobie te wartości skopiuję, bo mam je już przygotowane. Nie ma sensu, żebyś obserwował, jak sobie to wszystko wpisuję. Więc teraz na spokojnie tylko tutaj mamy listę, kolejną, kolejną, kolejną. James Smith, kolejne elementy tej listy, trzydzieści tysięcy dwadzieścia dziewięć. I w ten sposób mamy listę list, która może nam posłużyć do tego, żebyśmy sobie stworzyli DataFrame. Jak to robimy? Załóżmy, że wpiszemy sobie D F jeden równa się P D DataFrame i tutaj po prostu, i tutaj po prostu wpisujemy people data, tak? Które, które mamy u góry. No i teraz jeżeli dam sobie print D F jeden, to widzisz, że w outpucie mamy nasz DataFrame. No i tutaj od razu dwie ciekawe rzeczy. Nie mamy nazw kolumn, no bo w sumie skąd Python miałby wiedzieć, jakie są nazwy tych kolumn? Czyli te wartości, które my podaliśmy tutaj, to są tylko rzeczywiście wartości tych rekordów. No i tak jak zazwyczaj w DataFrame jest, mamy indeks, czyli jakby każdy rząd ma jeszcze w naszym przypadku, tak domyślnie jest, ma przypisaną liczbę, gdzie zaczynamy od zera. Jak widzisz, print oczywiście pokazuje nam cały DataFrame i nasz jest relatywnie mały, ale gdybyśmy mieli taką tabelkę, jak zazwyczaj się korzysta, nie wiem, w jakichś analizach danych mającą setki tysięcy rekordów, to to nie jest najbardziej optymalny sposób, żeby z tego korzystać. Łatwiejszym sposobem, żeby zobaczyć, jak dane wyglądają, jest metoda head, czyli spróbujmy sobie teraz zrobić to samo, tylko z metodą head. I jak teraz sobie to puszczę, to widzisz, że wyświetlają nam tylko pięć pierwszych rzędów i to jest dokładnie to, co head robi. Head daje taki podgląd tego, jak pięć pierwszych rzędów wygląda, no i na tej podstawie możesz stwierdzić, z jakimi danymi masz do czynienia. Dobra, dodajmy sobie teraz yy, nagłówki, no bo brakuje nam tych nagłówków, tak? To zero, jeden, dwa, trzy niespecjalnie mówi w zasadzie, co w danej kolumnie się znajduje, więc jak to możemy zrobić? Dajmy sobie na przykład na to people data headers i tutaj po prostu umieścimy to jako zwykłą listę, czyli damy sobie name, surname, salary i age. I teraz stworzymy sobie nowy DataFrame, żeby to nam się nie drukowało, to sobie to usuniemy. Stworzymy sobie D F dwa, P D, DataFrame, people data, tak. O, mamy people date, nie people data. Pozwólcie, że to zmienię. Przy okazji zobaczycie, jak wygląda szybki refactoring. W PyCharmie Shift F sześć pozwoli nam na zmianę e, nazwy zmiennej i ona się zmieni wszędzie, więc nie people date, a people data. Ok, mamy people data wszędzie. Tutaj też sobie zmienimy people data. I tutaj, jeżeli dodamy columns i wpiszemy, podamy listę, która zawiera nasze kolumny, no to oczywiście będziemy mieli kolumny w data frame. No i teraz sobie spróbujmy całość pokazać.
No i teraz już widzisz, że mamy rezultat razem z kolumnami, czyli mamy imię, nazwisko, wynagrodzenie i wiek. No i super, także wiesz już, jak w taki najprostszy sposób sobie ten DataFrame stworzyć, jak dodać kolumny. Co jeszcze warto wiedzieć na samym początku, oprócz tej metody head, którą Ci pokazałem. Kolejną ciekawą metodą, którą możesz zastosować, żeby dowiedzieć się czegoś o swoim DataFrame, jest na przykład info. Jeżeli sobie ją puścimy, to dowiesz się, jakiego rodzaju kolumny masz i dowiesz się, jakiego rodzaju typ danych w nich jest. I tutaj dowiadujesz się tak. Mamy dwanaście, dwanaście wpisów, tak, czyli dwanaście rekordów, od zera do jedenastu, rzeczywiście tak, tak nam Python pokazywał. Mamy cztery kolumny, ich imiona. Wiemy, że te kolumny są wypełnione, mamy non-null, także wiemy, że nie ma tam nuli, nie ma brakujących wartości. I mamy y, rodzaj, czy też typ danych, y, object, w tym przypadku chodzi po prostu o string i int, y, czyli integer, czyli y, liczbę. No i to daje Ci jakieś informacje także o tym, jak DataFrame wygląda. Ponownie my mamy tylko cztery kolumny, ale jeżeli miałbyś tych kolumn osiemdziesiąt, to to dość szybko daje taki przegląd tego, jakie informacje dany DataFrame zawiera. Kolejną pomocną metodą będzie metoda describe i ona z kolei weźmie pod uwagę tylko numeryczne wartości, czyli w naszym przypadku tu mamy, to jest salary i age i poda nam takie statystyki opisowe, jak to się mówi, tak? Czyli mamy count, czyli po prostu ilość wartości, ale ciekawsze jest mean, czyli średnia, S T D, czyli odchylenie standardowe, wartość minimalna, maksymalna i kwartyle, czyli dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt procent, siedemdziesiąt pięć procent, gdzie, gdzie to jest. I na przykład teraz wiemy, że średnie wynagrodzenie to jest czterdzieści pięć tysięcy, ale ponad połowa, czy, czy też e, połowa wynagrodzeń znajduje się poniżej linii czterysta czterdzieści siedem tysięcy pięćset, tak? czterdzieści siedem tysięcy pięćset w tym przypadku nie podałem waluty, więc w sumie nie wiemy, załóżmy, że dolarów. Tak samo te informacje widzisz, jeśli chodzi o wiek. Także describe powoduje, że nie musisz używać e, jakichś group buyów i robić e, sam. Na niektóre rzeczy możesz się bardzo szybko od tego dowiedzieć. Oczywiście group by w DataFrame jest możliwy i jest jak najbardziej używany. O tym będziemy mówić w innym odcinku. Co jeszcze może Ci się przydać na sam początek? Z atrybutów, czyli takich rzeczy, które nie wymagają tego nawiasu, to na przykład shape.
I tutaj otrzymujemy po prostu tuple, który Ci mówi o tym, jaki jest rozmiar tego data frame'u w takim geometrycznym sensie, tak? Czyli mamy dwanaście rzędów, cztery kolumny. Też się czasem, też się czasem przydaje. No i z kolei, jeżeli chcielibyśmy się dowiedzieć czegoś o tych wierszach bądź kolumnach, my te informacje tutaj mamy, ale gdybyśmy ich nie mieli, to możemy sobie wywołać kolumny przez columns i teraz widzisz nazwy kolumn. Możemy również sobie wywołać informacje o wierszach, ale to będzie trochę dziwne, przynajmniej na sam początek, bo będziemy się posługiwać tak naprawdę indeksem. No i tutaj widzisz, że no zaczynamy od rzędu numer zero, yy, yy, kończymy na yy, dwunastym i yy, jakby przeskakujemy co jeden, więc to na ten moment nie będzie Ci nic mówił, ale po prostu daję Ci znać, że taka informacja też jest tak na ten moment, e, powiedzmy, DataFrame dla Ciebie obsługiwuje informacje o rekordach, o rzędach, wiesz po prostu, że taka informacja jest. I ostatecznie możemy dostać wartości. W tym przypadku dostaniemy dokładnie to, co sobie tutaj u góry wypisaliśmy, czyli listę list z wartościami. I to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Daj mi proszę koniecznie znać, czy Ci się to podobało, czy pracujesz już na Pythonie, czy zamierzasz pracować na Pythonie. I jeżeli Python Cię interesuje, to jaką kolejną rzecz chciałbyś, żebym w Pythonie ogarnął? Pamiętaj o lajku, subskrypcji i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!